N L dwa tysiące dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt jeden dziewięćset czterdzieści sześć. Jest to przepiękny samczyk. Młody gołąbek, oryginalny Darek de Graaf. Gołąbek taki widać z charakterem. Pochodzenie super. Jeszcze na pewno komuś się przyda. Jeszcze go można wycytować i sobie do hodowli wrzucić. Od strony tatusia mamy tutaj super gołębie, bo mamy tutaj Olympic Leo, Leo Hermansa, parowany na córkę New Olimpiadę. Olimpiadę nic nie trzeba mówić. E, był parowany na Kim. E, tutaj mamy Turbo Rossi i Beltie. E, to jest Vetplau Jackpot. Także naprawdę bardzo dobre gołębie. Z, od strony mamusi tutaj mamy, tata mamusi jest to czysty gołąbek e, braci Leidemann, e, Good Grice i Olympic Leo. Także polecam. Polecam, e, bardzo fajny samczyk. I mama, mama samiczki jest Lagrauf, nie mamy rozpisanego rodowodu. Jak to w Holandii czasami bywa, prezent albo coś, także ciężko go wpisać w rodowód, jak nie masz rodowodu. Przepiękny samczyk, czysty Darek de Graaf. Polecam.